Pojawić się właśnie wraz z jego pojawieniem się w Fortnite. W ostatnich dniach do internetu wyciekły informacje na temat Króla Lodu i tego, że powraca on do Fortnite'a, lecz jest przy tym ważna zmienna, ponieważ okazuje się, że sam Król Lodu powraca, ale nie jako postać na event w O G, tylko jako nowy boss, który będzie chodził po wyspie. Informacje o tym zostały podane przez dokładnie tą osobę, którą macie teraz na moim ekranie w tle i napisała ona tam, że w plikach gry jest pewien plugin, który świadczy o tym, że jego postać będzie teraz bossem na wyspie i dodaje on, że nie wie, czy chodzi tutaj o bossa, który będzie na wyspie O G, czy może o bossa, który pojawi się na wyspie Battle Royale. Niektóre osoby na Twitterze zaraz po pojawieniu się tej informacji zaczęły dawać nam znać, że jego postać ma zostać wprowadzona do Fortnite'a wraz z startem nowego rozdziału siódmego i dają znać, że będzie to boss, który zostanie dodany do Fortnite'a dopiero w tym nowym rozdziale i jest nawet na to kilka dowodów, które mogą to potwierdzać. Jak wiemy, Król Lodu to postać zimowa, która została kiedyś wprowadzona do Fortnite'a na event zimowy, a skoro teraz ma on trafić do gry jako dodatkowy boss i nie wiadomo, do jakiego trybu trafi, to jest szansa, że ujrzymy go na wyspie rozdziału siódmego zaraz po jego starcie. Jak nie wiecie, to w nowym rozdziale zaraz po jego starcie, poza tym, że dostaniemy całkowicie nowy karnet bojowy, nowe lokacje, zmiany na wyspie i nowe przedmioty, w grze zaraz po jego starcie wystartuje również event zimowy z prezentami, więc jak najbardziej Król Lodu może trafić wtedy do Fortnite'a. Czy tak będzie, tego na teraz nie jestem w stanie wam potwierdzić, ale patrząc na to, że kiedyś Król Lodu nie był bossem na wyspie, tylko pojawił się na chwilę na evencie, a teraz ma pojawić się jako boss, można się spodziewać, że rzeczywiście zostanie on wydany na wyspie rozdziału siódmego, ale na szczegóły niestety musimy sobie jeszcze troszeczkę poczekać.
Looking for a new game? Try G two A dot com. Need any D L C? Still G two A. Or a gaming subscription? We gotcha. Want to pay a lot less for any digital product that you can think of?
To jednak nie wszystkie informacje, jakie mam dla was w temacie nadchodzącego nowego rozdziału siódmego, ponieważ poza tym, że poznaliśmy informacje na temat pierwszego bossa, jaki może pojawić się na wyspie, do neta wyciekły informacje na temat pewnego nowego trybu gry, jaki co ciekawe może zostać wprowadzony do Fortnite'a właśnie wraz z startem tego nowego rozdziału. Tutaj, tak dla przypomnienia dla wszystkich, to od momentu rozdziału piątego, za każdym razem, gdy do Fortnite'a trafi nowy rozdział, twórcy Fortnite'a wprowadzają do gry kilka nowych trybów i mam tutaj na myśli przykładowo tryb Lego, tryb wyścigowy, tryb linia ognia i wiele innych ciekawych trybów. No i to właśnie teraz pojawiły się informacje na temat kolejnego nowego trybu gry, jaki może zostać wprowadzony do Fortnite'a, a cały ten temat w ostatnich dniach został podany przez dosłownie wszystkich leakerów na Twitterze, a w tym przez leakera Hypexa, który napisał nam, że do Fortnite'a nadchodzi tryb gry o nazwie Graj jako złoczyńca. Jak sama nazwa wskazuje, tryb ten będzie polegał mniej więcej na tym, że zaraz po wejściu do gry zmienicie się w jednego ze złoczyńców, którzy byli na wyspach od rozdziału pierwszego do rozdziału szóstego i każdy będzie innym i tak będziecie walczyć z innymi przeciwnikami właśnie w tym trybie.
Zapewne, gdy traficie na jakiegoś konkretnego złoczyńcę, automatycznie otrzymacie również jego przedmioty oraz jego umiejętności i tak mniej więcej to będzie działać i według doniesień od leakerów twórcy gry dopiero rozpoczęli pracę nad wydaniem tego trybu w Fortnite. Patrząc na to, że do startu nowego rozdziału siódmego zostało już naprawdę bardzo mało czasu, jest szansa, że tryb ten zostanie wydany w grze wraz z jego startem, tym bardziej, że jest to chyba wystarczający czas, aby twórcy gry do końca dopracowali cały ten nowy tryb. Obecnie nie jestem w stanie wam zagwarantować, że akurat ten nowy tryb gry zostanie wprowadzony do Fortnite'a w rozdziale siódmym, ale wiemy, że trafi i wiemy na pewno, że wraz z startem nowego rozdziału do gry trafią nowe tryby, ale tak jak mówię, nie wiemy jakie i nie wiemy, czy akurat ten tam trafi. No i możliwe nawet, że właśnie ten Król Lodu, o którym mówiłem wam wcześniej, został przygotowany po to, aby został wydany wraz z startem właśnie tego nowego trybu w rozdziale siódmym, ale to dopiero zobaczymy i na obecny moment Król Lodu ma trafić na wyspę rozdziału siódmego albo na wyspę O G, tego nie wiemy, no i przy okazji znamy możliwy pierwszy tryb nowego rozdziału w grze. A na koniec, jak zawsze, mam dla was kilka takich dodatkowych informacji, a pierwszą informacją, którą dla was przygotowałem, jest informacja na temat pewnej darmowej nagrody, która co najważniejsze będzie dla was dostępna tylko i wyłącznie do dnia dzisiejszego i potem nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie jeszcze dostępna, a chodzi tutaj oczywiście o darmową parasolkę. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to dokładnie w piątek do gry powrócił tryb Delulu, czyli tryb z czatem zbliżeniowym i tak jak zapowiadałem wam już ponad tydzień temu, tryb ten był dostępny w ubiegły weekend i ten teraz i jest on dostępny tylko i wyłącznie do dnia dzisiejszego. Wspominam tutaj o tym nie bez powodu, ponieważ tak jak już mówiłem wcześniej, nie mam totalnie pojęcia, kiedy tryb ten ponownie zostanie wprowadzony do Fortnite'a, a jest to ważne, ponieważ jest tam dostępna darmowa parasolka za wygranie gry i macie ją widoczną teraz na moim ekranie w tle.